No to ja jestem w zapisie, tutaj ktoś reżyseruje i lecimy.
Akcja. Twoja zguba!
To jest dopiero horror story.
Było to dla nas duże zaskoczenie, ale od razu się zgodziliśmy. Podobają nam się niekonwencjonalne działania promocyjne.
To już trzydzieści lat. Idealna okazja, aby zrobić coś dużego i zaskakującego.
Takie telefony od klientów lubimy najbardziej. Mimo dwudziestostopniowego mrozu będzie ogień, dosłownie i w przenośni.
Czy to bajka, czy film akcji? Kwestia interpretacji.